Cześć, witam Was w typową majówkę u każdego szanującego się rolnika, czyli z siewów kukurydzy. A mianowicie dzisiaj startujemy z zasiewami u nas w gospodarstwie. I tak na początku przed robotą nakreślić trochę, co sieję w tym roku. No jak widzicie, największy udział Pioniera. Tam na tamtej paletce mamy Danubio. No i jeszcze z nowości wchodzi troszeczkę LG. Tutaj na 4 hektary bodajże, jak dobrze pamiętam. No i nowa firma, jak dla mnie całkowicie mało znana, czyli RAG francuska. Aż sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Także też będzie siana i zobaczymy, jak sobie poradzi. No i jeszcze z Farmsatu. Jeszcze też nigdy nie siałem, ale tutaj opinie dosyć dobrze. Mają dwie odmiany, Farmoritz i Farmfire. Farmoritz typowo na piaski, co mnie bardzo najbardziej ciekawi. Ta odmiana, jeśli chodzi o jej możliwości, będzie siana na, można powiedzieć, na dwóch działkach takich najsłabszych, na jednej bezorkowo, na drugiej orkowo, typowa szósta klasa. I te działki podzielę na pół, na jednej będą Danubio, na jednej części, na drugiej Farmoritz i zobaczymy, jak ona wygląda względem na Danubio, bo generalnie Danubio to można powiedzieć taki odnośnik od tego, co pokazują inne odmiany. Można powiedzieć taki znacznik, bo tą odmianę dobrze znam, ale z tego, co tegoroczne wyniki pokazały kiszonki z kukurydzy, bo z 22 mam 36% skrobi przy tak słabej aurze, to naprawdę bardzo dobry wynik i w tym roku nie było wysoko też koszone, to znaczy w zeszłym roku nie było wysoko koszone, także wynik jest naprawdę dobry, a to za sprawą, że troszeczkę mniej Danubio względem Pioniera było posiane, no i dlatego też w tym roku taka ilość tego Pioniera będzie zasiana. Więc cóż, przerzucam worki. Dzisiaj na pierwszy rzut idzie odmiana 9241 i 9074. Ta stara już, można powiedzieć, sprawdzona. Dlaczego te dwie odmiany? Dlatego, że one mają wysokie VO i dzisiaj, można powiedzieć, zaczynamy. No i też to będzie na ziarnówkę zostawiona 9241, a 9074 przeznaczenie na kiszonkę. Jeszcze na dole jest 8904, ale ono ma krótsze VO, więc poleci później. No i przy tej ziarnówce też sprawdzę sobie Limagraina, jedną z odmian. U nich to są te liczby całkiem pomieszane, ciężko dojść ładu. No i tak, no i to dzisiaj siejemy, więc nie przedłużam. Zasypuję siewnik, widzimy się na polu.
No i witam już z zasiewów. Jest troszeczkę po południu i zaczynam zasiewy dzisiaj 1 maja, no bo wiadomo, trzeba było z rana nawozy tu sypnąć. Przeagregatował to tata nowym agregatem, no ładnie to robi, nie można powiedzieć. Ładnie pole przygotowane do zasiewu. A ja sypię Pioniera 9241 P9241, typowa ziarnowa. Zaczynam właśnie od tej odmiany. Tu jest dosyć dobra ziemia, około, można powiedzieć, że przeważa tutaj czwarta klasa bonitacyjna. Także jak na moje tereny to jest naprawdę bardzo dobra ziemia. Więc trzeba ją wykorzystać i tutaj ziarnówkę zasiać. Po niej będzie planowana pszenica ozima. No bo tak myślę, że w drugiej połowie października będzie zebrana ta kukurydza. Albo może i wcześniej, zobaczymy jaka aura. No i zaraz za tym będzie orka i siew pszenicy ozimej. A na drugiej działce co będę siał, to tam będzie kiszonkowa, bo tam znowu chcę jęczmień ozimy. Także powoli zaczynam zmianować. A na mały upgrade, bo teraz weszły zmiany, że jeżeli chodzi o zmianowanie, no to ten rok 23 jest traktowany jako pierwszy z tych trzech, jeżeli chodzi o następstwo roślin po sobie, a nie trzeci, tak jak do tej pory, więc troszkę ciśnienie zeszło, można to spokojniej planować, ale fakt faktem mi się narobiło tych gruntów ornych. Łąki w miarę do kultury doprowadzone też inaczej planują i mniej tych użytków automatycznie potrzeba. Zaraz właśnie dojedziemy do łąki, która będzie użytkowana tak naprawdę na dobry drugi sezon. Czyli to jest pierwszy, drugi, trzeci, to są najlepsze 3 lata, jeśli chodzi o użytkowanie. A później zobaczymy w miarę potrzeb, będzie to pewnie przesiewane po 4, maks 5 latach, żeby zachować plonowanie i jakość tego plonu na satysfakcjonującym poziomie. No ale to jeszcze przed nami. Teraz można spojrzeć, jak to wygląda. Tutaj dostała ta trawa w jednej dawce 300, około niecałe 300 kg salmagu. Także jakieś tam 80 kg azotu na pierwszy rzut.
No i kończę tą działeczkę. Powiem wam, że myślałem, że LG będzie troszeczkę posiane, no ale jednak siewnik nie oszukuje, tak jak było 5 porcji po 80 tysięcy, to na każdej po te 3000 odchodzi, czyli 15 tysięcy zostaje nadwyżki, no to na te 10 arów akurat 5-10 starczy, także już będzie połowa dzisiaj zaplanowana zasiana. Zaraz zjeżdżam, dosypuję do siewnika do pełna wszystko, czyli nasiona, nawozy i jedziemy na drugą działkę. Tam ze 3 godziny i będzie posiane, czyli tak do 23 powinienem poogarniać. Oj, długi noc, dzień i długi. Oj, długa noc mnie czeka, powiem wam, jest 20:48. I tak naprawdę drugie okrążenie robię na działce. No ona jest dość szeroka, jakieś 150 metrów szerokości i około 350 długości. I jeszcze kawałek klina jest, dlatego zawsze robię tak, że 3 razy w koło, a później sobie normalnie sieję. Już mam obrobioną i kliny nie są przy miedzy, tylko tak troszeczkę dalej. Źle to w sumie nie wychodzi, bo się pryska też dobrze raz w koło i później resztą, także sprawdzony sposób, mi tak wygodnie i tak po prostu robię. No i tutaj właśnie jest to pole po bezorce, przedplon kukurydza ziarnowa i powiem wam, że naprawdę to wygląda przyzwoicie, bo dwa razy talerzówka tutaj poszła. Pierwszy raz wymieszając obornik, a teraz drugi raz poleciała, leci nawet jeszcze tam tata robi, po prostu wymieszanie nawozu azotowego, czyli w moim przypadku salmagu z glebą i przed siewem takie spulchnienie. Tylko to było robione wieczorem i powiem wam, że ten znacznik jest tak średnio widoczny, trzeba dobrze się pilnować w nocy, bo gleba nie wyschła, jest wilgotna i ten znacznik mocno się nie odróżnia, ale idzie go jeszcze znaleźć. Także trzeba w skupieniu robić, a o to skupienie coraz gorzej, bo coraz większe zmęczenie zaczyna się pojawiać.
Jest 23:25 i przed chwilą wróciłem właśnie z domu, bo dosypywałem nawozu. Wziąłem jeszcze resztę kukurydzy dla pewności, żeby tam nie zabrakło i drugi raz po prostu nie zajeżdżać. Wsypałem całego biga po prostu, z tego względu, żeby nie przegarniać, nie zastanawiać się, czy starczy do zera, czy nie. Lepiej tę resztkę jutro wysypać, niż tutaj dzisiaj niż dzisiaj bawić się, wysiadać, przegarniać, zastanawiać się, czy starczy, czy dojadę do końca, czy nie. A tak sobie spokojnie sieję. No raczej dzisiaj nie skończę pierwszego, drugiego złapię trochę, ale to nic, ważne, że będzie zasiane, bo drugiego, kurczę, u nas burze nadają, dlatego też takie jest przyspieszenie prac. I chciałbym coś niecoś posiać już, bo już się robi późno, zawsze o tej porze roku to była już końcówka sezonu, resztki się dosiewało w majówkę czy po majówce, a teraz dopiero się zaczyna. No ale nic, nocami nadrobimy. No i elegancko po robocie, powiem wam, 35 minut po północy udało się skończyć, jeszcze jakieś 10 minut co najmniej na podróż powrotną. I dzisiejszy dzień jest, można powiedzieć, zakończony. Dzisiaj przygotowane zostało i zasiane około 10,5 hektara. Pioniera prawie że mi starczyło, czyli ta obsada 76-77 tysięcy na hektar powinna wyjść, więc prawidłowo. Przy ziarnówce nie ma co większej na pewno robić, a przy kiszonkowej to jak mówiłem, jak ktoś chce masy, to niech sobie robi większą obsadę, a jeżeli chce się jakoś, no to mniejsza. Druga kwestia, oszczędność na materiale siewnym, no bo jednak z tej jednostki 80 tysięcy robi się ponad hektar, a nie niecały hektar, jak to niektórzy mają w modzie ogarniać. A i dlaczego dzisiaj taki też pośpiech? Bo jutro dogadałem się z sąsiadem, on chce u siebie dosiać resztę. I to jest to tyle ważne, że tamta działka, co między innymi tam się ciągaliśmy z rozrzutnikiem, że jak deszcz popada mocniejszy, to znowu prędko nie wejdzie. Ja nie mam tam aż takiego ciśnienia siać, bo będę miał po prostu gdzie indziej sianie, jak popada, więc to dla mnie lotto, można powiedzieć, więc tak to właśnie wygląda. I taki był plan, że rano weźmie sąsiad sobie ciągnik z silnikiem, dosieje te ostatnie 4 czy 5 hektara Coś koło tego. No i ja w tym czasie będę sobie sypał nawozy na inne działki. Posypię nawozy. Siewnik będę miał dostępny, tata w międzyczasie będzie uprawiał. A i jutro też kontynuacja tych działek bezorkowych. Jak już jest talerzówka uczepiona, żeby się nie przeczepiać, lecimy po kolei to, co było bezorkowo. Także powiem wam, że patrząc i na pewno zwróciliście uwagę na to, jak wyglądało pole, no to powiem wam, że gdzie nie, rzadko gdzie, to kurde, może nie przesadzajmy, ale czasem się zdarza, że i po orce wygląda gorzej jak tamto. I że miło jestem zaskoczony, bo dwa razy talerzówka doprawiła tak jak trzeba. Jeżeli będą plony ładne, satysfakcjonujące, no to chyba będziemy więcej robić tej bezorki. Chyba na pewno. Aczkolwiek czas pokaże, no naprawdę. Tamta działka mi się podobała do roboty. Już po ziarnówce, a tych resztek praktycznie nie było widać za mocno. Więc cóż, no nie przedłużam, bo już też jestem zmęczony, powiem wam. No starość swoje robi, tak? 10 lat temu takiej nocki zerwanej to się wcale nie odczuwało. Wstało się normalnie o 5 i dzień dalej się toczył. Ale już niestety lata nie te i już możliwości nie te. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy dzień zasiewów kukurydzy w moim gospodarstwie. No i witam, aktualizacja dnia następnego, 2 maja. My też szyjemy, nie ma co ukrywać, ale późno dzisiaj zaczęliśmy z tego względu, że na początku monosem miał trochę humorów z rana, bo widocznie jakimś kamieniem mocno oberwał po jednej sekcji nawozowej. No i tam był problem, że jeden talerzyk się nie chciał kręcić. No i troszeczkę też wcięło. Dobrze, sąsiad się dojrzał. Ogólnie jeden talerz jest do wymiany, ale może ten sezon jeszcze wytrzyma. Później zacząłem siać nawozy, wsypałem sobie pierwszy siewnik wapna. Niestety Amazonka też miała humor. Puściło taki łącznik plastikowy. No on się rozleciał. W porę tego nie dostrzegłem. No i aż pogięło te flansze, można powiedzieć, w którym są to obsadzone. No i dzisiaj nie było czasu tego dłubać, jedynie co na szybko w międzyczasie wyjęliśmy przekładnię główną.
Tą planszę tata poprostował, a ja w tym czasie wziąłem od sąsiada siewnik do nawozów i także powrót do Unii miałem. <laughs> Sobie przypomniałem dobre czasy, zachciało się wymiany. Pamiętajcie, zawsze lepszy jest wrogiem dobrego. No ale tak abstrahując, Unia też miała swoje humory, także nie ma co jej mocno tutaj chwalić i bronić i żałować. Ale z takimi problemami udało się po 14 zasiać nawozami 6,5 hektara przygotowane na dzisiaj, co w planie było. W międzyczasie tata już uprawiał to talerzówką, bo to większość w uprawie bezorkowej, praktycznie tylko chyba pół hektara orkowego będzie z tego całego obszaru, a generalnie ta działka, którą siejemy, ten kawałek ogonek, który posiałem obok, i to wszystko to jest na waszą odpowiedzialność, drodzy widzowie, bo to wy mi doradziliście, żeby tutaj ten obornik tylko zmieszać talerzówką i tego piachu już nie orać. Także się posłuchałem, zobaczymy, jaki tego będzie finał. Fakt faktem, wyszło, że w tym roku 1/3 kukurydzy będzie zasiana bezorkowo. Także agregat uprawowy za dużo dziś w tym sezonie nie popracuje. Chyba że jakąś tam trawę będę wyorywał, przesiewał, no to jeszcze się przyda. Ale tak w tym sezonie 20 hektarów z haczykiem tylko obskoczy. Aczkolwiek to wiadomo, że to jest inwestycja na lata. W tym roku wyszło także mało. W zeszłym na przykład było 40 hektarów kukurydzy w systemie orkowym, czyli drugie tyle do zrobienia. Także rok na rok nie jest równy, ale maszyna sprawdza się dobrze, także na pewno się przyda. Także to by było na wstępie. No i teraz przejdźmy, wreszcie możemy przejść do tematu siewu. Sieję tutaj odmianę Danubio, nie mam czasu już kombinować z innymi odmianami. Może gdzieś te LG, co wczoraj zostało, wcisnę. Przy okazji na jednej działce, co jest troszeczkę lepsza ziemia. Tam pH myślę, że zrobiłem, bo tam było na jesieni dane tona granulatu przed bezorkowcem. I teraz pod talerzówkę około pół tony granulatu razem z salmagiem. Salmagu 250 kg na hektar, sypie 250 kg polifoski ósemki mniej więcej wychodzi na tym ustawieniu monosema. I to jest całe nawożenie pod kukurydzę, no plus wiadomo obornik, bo wszystko jest u mnie, prawie wszystko na oborniku, bo tam gdzie chciałem pH podciągnąć, no to mam 4 hektary bez obornika. No i tyle. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także tymczasem sieję. No i nawet po talerzówce powiem wam, że wygląda ta bezorka jako tako. Nie ma się do czego przyczepić. Jeszcze się okaże, że stanę się naprawdę fanatykiem bezorki. <laughs> No i pług będzie stał w krzakach i agregat będzie stał w krzakach. Nie, to źle to nie będzie. Na pewno źle nie będzie, bo łąki trzeba przesiewać, a tego bezorkowcem to nie ma bata, żeby dobrze zrobić. No gdzieniegdzie jakieś tam kępki obornika się pojawiają, ale to nie przeszkadza. Tu akurat jesteśmy na fragmencie działki, gdzie jest troszeczkę lepsza ziemia, tu pewnie i trzeciej nawet kawałkiem łapie, no ale nie warto było pługa do pół hektara wyciągnąć. Także tymczasem sieję, zobaczymy, do której dzisiaj będzie dzień trwał. 3 hektary z haczykiem zasiane, 3,10 około i przemieszczam się po zasypaniu, tak, po uzupełnieniu siewnika. Dosypałem Big Baga i troszeczkę miałem takich resztówek, także powinno mi to na resztę nawozu starczyć. Dosypałem ziarna, wziąłem worek rezerwowy ze sobą. No tego, co mam, raczej powinno zabraknąć, więc ten worek dzisiaj na pewno się przyda. Wczoraj nie był potrzebny, ale chociaż był na koniec, tam resztówkę dosypałem, ale nie komplikujmy. Także przede mną jeszcze hektar 40 i dobre dwa, można powiedzieć, ze 2,20, 2,30. Aż sam jestem ciekaw, ile w tych działkach będzie. W sumie, bo to będzie podzielone przez las i przez drogę, tak żeby było ciekawiej. Jeszcze na końcu takiej jednej małej tej części za drogą jest trochę drzew, więc no baja bongo, tak? Abym to za widnia zaczął robić, to będę przeszczęśliwy. No to jest właśnie tam, nie wiem, czy widać, tata talerzówką tam kończy uprawiać. Więc cóż, jadę na tą hektar 40. Jest już prawie 9:00. No i te hektar 40 skończyłem, także nie wiem, co tu widać. 4:58 dzisiaj od 18 jest ogarnięte. No i została mi ostatnia działka. Nie chce mi się jej jak cholera, ale że jutro święto, to bym chciał po święcie z czystym kontem zaczynać i nie mieć nic do dokończenia. Zobaczymy, jak wyjdzie. Na razie jadę, zacznę, czy się da tam siać, bo tam też talerzówą będzie uprawiane. No i tam tata po dojeniu uprawiał, a to ma do siebie, że tam jest świeża ziemia. Będzie bieda, jeśli chodzi o dostrzeżenie znacznika. Jednak w nocy to trochę kijowo. W takiej świeżej ziemi, świeży ślad, on się praktycznie wcale nie odznacza. I dwa wał w talerzówce, no idzie w tej linii co znacznik, tak, robi kreski, więc no, jest delikatnie mówiąc przekichane.
Ale nie ma takich problemów, których się nie rozwiąże. Jest takie rozwiązanie, że dokończyć sobie w czwartek. I też taką opcję rozważam. Nie ma co się zapinać. Wszyscy cholera w majówę pają grilla, odpoczywają, a człowiek zapierdala. To jest sprawiedliwość społeczna, no naprawdę. <laughs> Tym rolnikom to jest tak dobrze, że tylko leżą na kasie, śpią i narzekają, że im bieda. No i musiało się rozpadać, nie dało mi dokończyć. To znaczy w sumie tą część lasu zrobiłem, te, można powiedzieć, hektar 60, hektar 70 jakoś tak tutaj jest i zostało mi 40 parę arów za lasem, taki kwadracik, ale go sobie już dzisiaj odpuszczę, bo nie dość, że noc, to jeszcze pada. No i wszystko wiadomo się marze, lepiej to takie sianie, no na przymus bym siał, bo to wielki deszcz nie jest, ale że z tamtej strony lasu mam jeszcze 3 hektary do siania, tylko że tam troszeczkę mokro było i się po prostu nie przygotowywało teraz razem, no to posieję z tamtym. To tam nie będzie takiej tragedii, że naleję te pół hektara, to nie przemoczy tak, żeby się nie dało tego posiać. Także w czwartek tam to sobie dosieję i albo rano przygotuję po prostu tamte dwie działki, 3 hektary. Posieję nawozy, tata będzie agregatował, a ja już będę tutaj od tego półhektarowego zaczynał sianie. Miejmy nadzieję, że się uda, że ten deszcz nie przerodzi się w coś poważnego, aczkolwiek powiem wam, taki deszczyk to potrzebny w maju. No, taki spokojny, leciutki deszczyk to na pewno nie zaszkodzi, a wręcz na to, co już rośnie, to jak zbawienie. No i dobra, to nie będzie już drugiej nocki zarwanej, bo po tamtej tylko 3 godziny snu miałem, a tej się wyśpię jak należy, bo mamy 22:19, także naprawdę przyzwoity powrót. Trzeba tylko siewniczkiem wjechać pod dach, żeby tam nic nie zamokło, broń Boże. I tyle w temacie. Także dzień drugi zakończony z wynikiem 6 hektarów, 17 arów. W tym sezonie już blisko 40 hektarów zasiane.
Z czego u siebie około 17. Tak to mniej więcej wygląda. Jak to czterorzędówkę, to chyba nie jest źle, zresztą się tak mocno nie zawzinam. Dobra, nie przedłużam, moi drodzy. Widzimy się kolejnego dnia maratonu kukurydzianego. Teraz już może coś wrzucę z przygotowań, jak to wszystko wygląda. Troszeczkę urozmaicenia nie zaszkodzi. Także do zobaczenia, hej!